Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
Witam Państwa, trzynaście po ósmej w tej chwili na zegarze, a w naszym studiu Grzegorz Matusiak, poseł Prawa i Sprawiedliwości i kandydat na posła z okręgu rybnickiego, okręg numer trzydzieści. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Przy okazji także przewodniczący, członek Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa, między innymi tej w Sejmie. Panie pośle, co się wydarzy na posiedzeniu Sejmu? Nie mieliśmy okazji o to jeszcze zapytać posłów Prawa i Sprawiedliwości. piętnastego października, na tym przerwanym ostatnio, bo podejrzenia opozycji no, daleko idą, co się wydarzy.
No, będziemy kontynuować program, który został przyjęty przez Konwent Seniorów i będziemy realizować te punkty, które są zapisane w naszym temacie sesyjnym posiedzenia Sejmu.
No to jest, takiej odpowiedzi się spodziewaliśmy, ale podejrzenia są takie, że po to zostało przerwane to posiedzenie, żeby coś tam się pojawiło. No, na przykład dzisiaj Dziennik Gazeta Prawna pisze o tym, że rząd chce powalczyć o głosy nauczycieli, więc możliwa jest nowelizacja karty nauczyciela. Nie piszą, że na tym posiedzeniu, ale kiedy jak nie wtedy?
Wszystko przed nami.
No to ciekawe, <laughs> co się będzie działo. Panie pośle, to w takim razie zapytam o to, co udało się, a co się nie udało w minionej kadencji, tej, która dobiega końca, bo pan w kilku ważnych komisjach zasiadał. I tu też gazety dzisiaj o różnych rzeczach przypominają, na przykład, że na razie do szuflady trafiły różne projekty ustaw, na przykład odnowienia ordynacji podatkowej i innych ustaw dla biznesu, dla małej przedsiębiorczości, które no, spodziewali się chyba, że będą wcześniej przyjęte, a na razie poległy. Czy one wrócą jeszcze?
No, po pierwsze, tak, oczywiście.
Bo wiadomo, że nowa kadencja to nowe rozdanie, wszystko zaczyna się od nowa.
No, my piszemy program, który jest wiarygodnym programem do realizacji przez kadencję. Dzisiaj podsumowujemy ten nasz program wyborczy, czy go zrealizowaliśmy, czy nie. Uważam, że zrealizowaliśmy w stu procentach. Nawet troszeczkę dołożyliśmy do tego naszego programu więcej sytuacji, które mają ulżyć polskim rodzinom w życiu codziennym. Trzeba powiedzieć, że też w tej kadencji udało nam się uratować to, co jest najważniejsze na Śląsku, górnictwo. Górnictwo to jest blisko pięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy. W momencie, kiedy przychodziliśmy do rządów po poprzednikach, Jastrzębska Spółka Węglowa była na skraju upadłości. Działania Ministerstwa Energii i Skarbu pozwoliły na to, że aktywa, które były możliwe do zakupu przez polskie firmy, firmy Skarbu Państwa, pozwoliły na uratowanie Jastrzębskiej Spółki Węglowej i nie mamy, powiedzmy, naszych perełek, chociażby, e, przypomnę, spółkę energetyczną S E I, nie mamy w rękach obcych, tylko w, w Skarbu Państwa mamy zasiadanie tam naszych władz, które prowadzą to, że dzisiaj ta spółka jest własnością Skarbu Państwa.
No to prawda, powstała też Polska Grupa Górnicza, a jednocześnie pytanie, które związkowcy czasem stawiają, mówiąc, że trochę nie ufają rządzącym, bo obawiają się, że obietnice to jedno, a chęć likwidacji kopalń to drugie, tylko nie, nieujawniona y, intencja. Więc zapytam, co będzie z węglem za dwadzieścia, pięćdziesiąt lat w państwa wizji w Polsce? Będzie wydobywany, a jeśli tak, to co z niego będzie robione?
No, z pewnością tak. Dzisiaj trzeba powiedzieć, że inwestycje w energetyce, w tą tak zwaną energetykę konwencjonalną idą pełną parą. Dzisiaj Opole, Kozienice. Ja wiem, że energia elektryczna powinna się też opierać na czystym środowisku, czyste powietrze. Dzisiaj technologie pozwalają na to, że elektrownie instalują nowoczesny, nowoczesne instalacje, które pozwalają oczyszczać to powietrze i z pewnością do atmosfery nie będą się przedostawać te składniki, które truły nam środowisko. Poza tym energia elektryczna konwencjonalna jest dużo tańsza od pozostałych energii.
Ale nacisk na Zachodzie ze strony Unii Europejskiej czy pewnych środowisk w Unii jest dość duży, żeby ograniczyć wydobycie, a nie, nie tylko emisję C O dwa.
Jest bardzo duży, ale dziwną sytuacją okazuje się, że jednak w Niemczech inwestuje się już teraz w górnictwo, szczególnie w to brudne górnictwo. Mówię tutaj o węglu brunatnym, gdzie powstają nowe zakłady, kopalnie węgla brunatnego, które produkują później surowiec dla energii konwencjonalnej i tutaj zanieczyszczenie jest dużo większe niż węgla kamiennego.
Panie pośle, był pan tak, czy ciągle jeszcze jest, przewodniczącym podkomisji, która miała zająć się projektem obywatelskim Zatrzymaj aborcję. No i o to nie mogę nie zapytać, zwłaszcza w naszym radiu, bo z jednej strony zebrano mnóstwo podpisów, złożono ten wniosek. Episkopat też, polski Kościół oczekuje zmiany prawa po to, żeby chronić te dzieci chore. Mówimy o aborcji, między innymi o aborcji eugenicznej. To jest drobna zmiana w prawie, ale podkomisja z tego, co pisze na przykład jeden z naszych słuchaczy na Facebooku, pisze, proszę zapytać pana posła, dlaczego podkomisja do spraw projektu ani razu jeszcze się nie zebrała.
Rozumiem zniecierpliwienie szczególnie osób, które składały podpisy. Ja również składałem ten podpis i jestem jak najbardziej za tym, żeby tą sprawę rozstrzygnąć. Myślę, że bardzo dobrym miejscem, jak i czasem będzie przyszła kadencja Sejmu. Dzisiaj trzeba też powiedzieć, że zdanie co do tej ustawy, do tego projektu, no nie jest jednoznaczne. My możemy oczywiście iść tą drogą, ale jeżeli się nie uda, to już zamykamy drogę na przyszłość.
No to zależy od większości parlamentarnej, prawda?
Dzisiaj też no, nie jesteśmy w stanie określić tą większość, która by głosowała, bo głosowania za tymi dwoma projektami pokazały, że nie ma tej stabilnej większości.
Nie będzie dyscypliny partyjnej, prawda?
Czy w takim razie można się spodziewać, że w przyszłym, w przyszłej kadencji sprawa w ogóle wróci? No bo
Z pewnością wróci, ponieważ to też trzeba powiedzieć, że ilość złożonych podpisów jest imponująca i to jest jak gdyby oczekiwanie społeczeństwa. No my jesteśmy wybrańcami społeczeństwa i musimy też starać się realizować to, co społeczeństwo od nas oczekuje i społeczeństwo zaufało i też to zaufanie musimy...
społeczeństwo jest podzielone, to, to wiemy, że w tej sprawie jest podzielone.
Tak, oczywiście.
Pytanie, którym głosom społeczeństwa bardziej się partia rządząca będzie przysłuchiwać, bo tu, no, tak jak pan sam mówi, nie, arytmetyka nie do końca jest oczywista przy głosowaniu.
A również ta sprawa jest w Trybunale Konstytucyjnym. Też jest e, szansa na to, że Trybunał Konstytucyjny też wyda wyrok w tej sprawie i będziemy też mieć większą jasność w tym temacie.
Nawet prasa jakiś czas temu pisała o tym, że być może w ogóle tą drogą zostanie to uregulowane i Sejm nie będzie musiał się tym zajmować, bo Trybunał orzeknie, że obecne przepisy konstytucyjne już chronią do tego stopnia życie, że także aborcja eugeniczna jest niedopuszczalna.
Ja bym też powstrzymał się przed dzisiaj w tym temacie ze względu na to, że trwa kampania. Nie chciałbym, żeby życie ludzkie było też przedmiotem kampanii związanej z taką różną argumentacją. Wolałbym, żeby ten temat był w ciszy, w spokoju, w konsensusie rozwiązany, ponieważ trzeba się liczyć również z opozycją, która dzisiaj ten temat też wykorzystuje w niektórych sytuacjach w kampanii. To jest po prostu niedopuszczalne.
Ale też trudno się dziwić, że ludzie, którym zależy na tak daleko idącej ochronie życia, czy w ogóle ochronie życia, no nie chcą, żeby przed wyborami się dowiedzieć, kto ma jakie plany, jeśli chodzi o polityków, prawda? Więc to pytanie no jakoś jest zasadne.
I jestem optymistą i myślę, że przyszła kadencja Sejmu ten temat weźmie pod uwagę i z pewnością ten projekt ustawy będzie procedowany.
To jeszcze tylko zapytam pana jako osobę, która deklaruje się, że jej na tym zależy, czy y, jeśli, bo nowy Sejm to nowe rozdanie, y, trzeba będzie od nowa zbierać podpisy pod projektem, czy państwo sami złożą taki projekt w razie czego?
Poczekajmy do rozstrzygnięć wyborców, bo lepiej rozmawiać w momencie, kiedy mamy już fakty, a domysły trzeba zostawić.
No to dobrze, <laughs> umawiamy się na tę rozmowę po wyborach w takim razie, jak już będzie jasne, ilu jest zwolenników, przynajmniej z grubsza.
Bardzo chętnie.
Panie pośle, no właśnie, wracając do tego, co się w tej kadencji udało, a co jest do zrobienia, to tutaj z kolei samorządowcy także ze strony opozycyjnej stawiają zarzuty. I chciałbym zapytać pana jako samorządowca również ze strony rządowej, ale z przeszłością samorządową, bo był pan między innymi przewodniczącym Rady Miejskiej w Jastrzębiu-Zdroju. Czym by pan uspokoił i czy w ogóle chciałby pan uspokoić tych samorządowców, choćby ostatnio na naszej antenie Zygmunt Frankiewicz, prezydent Gliwic, który startuje z listy Koalicji Obywatelskiej, mówił, że centralizacja państwa postępuje, samorządy są mocno ograniczone, ograniczane przez rządzącą partię.
A pan, państwo co na to?
Nie podzielam tego poglądu, bo chociażby przykład Warszawy pokazuje, że jednak pan Trzaskowski sobie nie radzi w tej Warszawie.
No to jeden, jeden prezydent być może to się zdarza.
Chociażby w Jastrzębiu-Zdroju nie radzimy sobie, jeżeli chodzi o konstrukcje budowlane. Tutaj mam na myśli wiadukt, który uniemożliwia wjazd do Jastrzębia, jak i wyjazd z Jastrzębia. Jest to bardzo duże ograniczenie i kolosalny problem dla osób, które opuszczają zakład pracy, czyli kopalnię, godzina czternasta piętnasta, gigantyczne korki.
Ale co to oznacza w praktyce? Czy to znaczy, że samo, rzeczywiście trzeba przejąć zadania samorządów na szczebel centralny? Czy...
Ale nikt, nikt, nikt tego nie przyjmuje. To jest taka dla mnie dziwna sytuacja. To bardziej samorządowcy, którzy dla mnie w większości są politykami również opozycji, bo no nie ukrywam, że większość samorządowców chociażby kojarzy się z Platformą Obywatelską i właściwie nawet startuje z ich list. Choćby pan Frankiewicz też nie jest osobą anonimową i startuje z list Koalicji Obywatelskiej. To jest polityk, znany polityk i z pewnością używa takich argumentów, co by mu pomogło w kampanii wyborczej. Dzisiaj trzeba powiedzieć, że samorządy mają duże wsparcie władz centralnych, bo chociażby pokazuje to przykład dofinansowania do dróg gminnych, powiatowych, wojewódzkich. My dzisiaj bardzo duże środki przekazujemy. Dzisiaj też jest informacja dotycząca szpitali powiatowych. Też przekazujemy duże środki. No przecież to jest też własność samorządu i jednak mimo tego staramy się z państwa dotować ośrodki, szczególnie dotyczy to takich biedniejszych gmin, biedniejszych powiatów, żeby po prostu wyrównać szanse, jeżeli chodzi o dostęp do ochrony zdrowia.
To jeszcze na koniec zapytam, co, <clears throat> czego spodziewać się w przyszłej kadencji, jeśli sytuacja się zdecydowanie nie zmieni, jeśli chodzi o układ w parlamencie, a być może nie, bo tak sondaże wskazują.
Samych sukcesów.
<laughs> A dla samorządów?
Dla samorządów lepszej współpracy. Ja zapraszam samorządowców do współpracy, ponieważ uważam, że w samorządzie nie powinno być tyle polityki, co jest w centralnej Polsce. Tutaj trzeba po prostu patrzeć na dobro tego mieszkańca, bo dzisiaj samorząd ma możliwość lepszej oceny, jakie są potrzeby tutaj w gminach, miastach, wsiach, miasteczkach.
Czyli uspokaja pan samorządowców. Będzie dobrze.
Tak, oczywiście, że będzie dobrze, bo jest dobrze.
Dziękuję bardzo. Grzegorz Matusiak, poseł Prawa i Sprawiedliwości i kandydat <clears throat> na posła z okręgu rybnickiego, czyli okręgu trzydziestego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.